Ej, można osobno sobie zmieniać? Ty, można robić swoje zestawy. Aha, serio? Nie wiedziałam. O, cute! Jezu, można chodzić w takiej piżamce z misiem, zobacz. Różowa może być. O! Albo taka czarno-biała, taka pandowata trochę. I taki zwykły misiu. O! Można po mieście chodzisz w stroju, jaki zapiszesz, tylko w szkole masz taki narzucony mundurek. Mundurki były zawsze straszne. Uuu, jaka rękawiczka. O Jezu, jak on ma dupę odznaczoną tutaj. O, żeż. Dobra, zapisz. Co? Prezydent uratowany. Co to za powiadomienie? Widzicie? Prezydent uratowany. Co ty gadasz? Zapisane. Ale że prezydent? Gdzie się patrzysz? Tam, gdzie mogę się patrzeć. Ty, no fajny, zobacz. O, gacza! Gacza, gacza, gacza! O! Sówkę chcę. O! Dawaj. Ciup. Niebieska pewnie do dupy.
こいつは初物だな。
O!
お前、今日はついてるぞ。
Sówkę mam. A mogę jeszcze? Mamy paterny. O, mamy kolory paternów, super. Mamy tarcze graficzne z tyłu i mamy formę odznak, super. O, dobra. Tylko dać jako bezimienni, czy jako brak nazwy? Bo jak na przykład wpisujesz sobie taki brak nazwy, mi się to kojarzy bardzo mocno z No Game No Life. A bezimienny mi się kojarzy z Gotikiem. <laughs> Bezimienni lepiej? Może być. A robimy sobie w takim nawiasie, czy nie? Gdzie mogę podpisać cyrograf do dołączenia? No właśnie zaraz zrobimy. No co, chyba okej. Tam jest auto-join, że wszyscy mogą dołączyć. A, bo to jest auto-join, dobra. Tak o. Okej. Zrobione! Uuu! Pokaż. Ej, my mamy swój plac zabaw? Co ty gadasz? Bezimienni. Bez kitu! Tylko jestem zypem, wiecie dlaczego? Bo napisałam bezimienni, a nie bezimienni. Poczekaj, dlaczego tutaj jest literówka? <laughs> Czekaj. A da się to zmienić? Wróć do miasta. No, no, a da się... Poczekaj. Klasycznie. Ale jak to się <laughs> wydarzyło? A mogę usunąć jeszcze raz? Gdy są bezimienni.
Po prawej jest dobrze. Ha? Czyli dobrze napisałam? Może to tłumacz źle przetłumaczył. Bez kitu. Czekaj, ma ktoś jak sprawdzić? <laughs> Na wodzie? Ja dobrze wpisałam? Jeszcze raz, poczekaj. Na pewno? Bezimienni. No bez, no działa! To czemu na górze jest bezimienni? U mnie jest bezimienni. Jezu, jak dobrze. Jak ja się bałam, że ja mogłam to tak spierdolić. Uspokoiłaś mnie. Dobra, jeżeli wam działa, to dobrze. Nie rozumiem, dlaczego jest bezimienni na górze. Prawda, nie wiem. Wszystkich nas trollował ten mod? Boże, zawał. Idziemy do ładnej pani. Dzień dobry, cześć. O, welcome, welcome, dzień dobry. Mam nadzieję, że się świetnie bawisz. Jestem na placu zabaw, co może później tak. Daj mi znać, kiedy chcesz mojej pomocy. W czymkolwiek. Chyba nie mam pytań. A to super. <laughs> Nieprawidłowy wzrost. Czym jest nieprawidłowy wzrost? Więc cukier, jak znajdujesz to miejsce, wydajesz się, dobrze się tu bawisz. Uwielbiam tę atmosferę. <laughs> Wszyscy najebani. O, to miło mi to słyszeć i ja się cieszę, że to słyszę. Nie mogę być handlem bez zadowolonych klientów. Teraz mogę? Możesz, pozwalam. Odwiedź tyle, ile chcesz, kiedy chcesz. Zawsze nie ma za co. Dzięki? Za jakiś czas otrzymamy coś wyjątkowego w magazynie w sklepie, więc nie mogę się doczekać. Bezimienni to jakiś fan klub stópkarzy. Pytanie, czy możecie dołączyć jakoś tutaj? A możemy zdjęcia robić? <gasps> Mogę być Ann! O! Czyli tak, jak jesteśmy w gildii, to dostajemy swój własny plac zabaw. Tu możemy zmieniać swój wygląd. Se maszyna życiowa. Nie wiem, czy widzieliście. Tu mamy jakieś rzeczy do biegania. Tam widzę jakiś portal, ale to na końcu. Tu widzę, że możemy spać w jajku. Tu mamy kulki, do których nie możemy wejść. Tutaj mamy karuzelę, na którą również nie możemy wejść. Co to za plac zabaw, na którym nie możemy nic zrobić? Jak to? Mamy jakąś zjeżdżalnię, ale mam wrażenie, że tutaj jest coś, co będzie pewnie połączone z tamtym portalem na dole? W sensie, że tam dalej? Bardzo możliwe. Tu też jest jakieś coś, ale też nie wiadomo do czego, pewnie do niczego. To bierze ze swoich postaci, tak. Więc jeżeli masz Jokera, to wtedy możesz mieć tutaj model Jokera. A to co to jest? Z tym również nie mam interakcji i z tym również nie mogę nic zrobić. Ale dlaczego? Może my tutaj razem będziemy musieli coś zrobić. A czy... Czekaj, czekaj, czekaj. A czy mam opcję, żeby zobaczyć, kto tutaj dołączył? Ktoś już się zgłaszał do gildii? Brama zostanie odblokowana na 40 poziomie. Czyli chyba każdy z nas będzie musiał mieć ten 40, żeby ta brama została chyba odblokowana. Albo tylko ja, nie jestem pewna. Ale okej, czyli jednak będzie tutaj jakaś aktywność. To super. To idziemy expić, kochani, idziemy expić. Level się sam nie wbija, a musimy zobaczyć, co to robi.
Zamek w pustce. Zamiast przeczytać wydarzenie, przeczytałam udar? Dlaczego? A, bo to jest wydarzenie. A ja zamiast wydar przeczytałam udar. Porozmawiaj z Shinji-kunem w Shibuyi. To jest Shinji-kun. Cześć!
バオヤへ。
Yokoso! Witamy w Shibuyi! W ogóle miłego, miłego dnia! Rano, popołudnie lub w nocy Shibuya zawsze świeci jasno! I jestem własnym Shinji-kun z Shibuyi. Chcesz zobaczyć, jak robię swoją sztuczkę? Maszyna kapsułowa zabawa. O, lubisz zabawki z gaczy! Tak, zbieram, kolekcjonuję. Jest tam coś takiego nieodparcie uroczego. To są takie zabawki z Shinji-kunem i są dostępne teraz. Możesz je znaleźć w maszynach kapsułek tutaj w Shibuyi, więc szybko tam pobiegnij. I możesz umieścić je na wystawie albo nosić, możesz z nimi zrobić wszystko, co chcesz. Wuf, wuf! Mogę je sadzić w dupę. No. I to są te gacze! O, to ja tędy pójdę, to ja chcę. O tu, o tu, tu, tu. Chcę, bardzo, tak. Czekaj. A bo tu różne są. A. Tu, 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 tu.
いろいろとあるな。好きなものを選ぶといい。
O, czerwona.
お、これは初めて目にするな。
O! Nigdy wcześniej tego nie widziałem. O, jaki fajny. A to jest, a z balonikami jest jakiś super, tak? Tak. Zielona.
こいつは初物だな。
O!
お前、今日はついてる。
Wywrócił się. Jeszcze jeden. Złota.
お、これは初めて目にするな。
O! Też ładny, chillujący. A możemy od razu 5 rzucić. A rzuć 5 od razu. Dawaj.
これはレアものだ。
O!
運を呼び込んだか。
To jest rzadkie. Twoje pragnienie przyniosło ci szczęście. Rare! On jest rare! Super. Możemy je obracać. Bardzo fajnie. Taki z gazetą pod pachą cool. I taki. Wow, ej, super. Mamo, ja chcę jeszcze raz. Jeszcze raz. Tur, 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 tur. O no, nie udało się.
見 覚えのあるものだな。
Może spróbujemy ponownie? Oj, nie kuś diable. Tak, to tak już mieliśmy. No dobra, żeby było równo, dobra? Żeby było... No, to 4 mogę jeszcze. Do równego. Nie! Takie sam. No. Ale jeden rare znalazłam, więc spoko. O! Teraz będziemy mogli sobie tutaj wrzucać ładnie figurki.
A tu obok mogę słupki? Mogę. O. Confirm. Fajnie. Lubię takie smaczki. O, nie mam składników. Trzeba na zakupy pójść. O, jakieś tagi. Możemy wybrać 3. Przyjazny. Rebele. Blokowałam gildię, to też zajdę. Dobrze. O! Jest! Bez kitu. To musimy wbić 40 i zobaczyć, o co chodzi z tym przejściem. I z tą zjeżdżalnią, bo tam na górze też coś jest. Super! Bardzo mi się podoba ten pomysł. Jaki dziubuś! Malutki! A w ogóle może być 30 osób w gildii. I możemy siadać. Mam nadzieję, że oni dodadzą więcej jakichś takich aktywności, ale takich, które serio można wykonywać. Cześć i miłego dzionka też życzę. Pieczęć szkodamy. Obojętnie które, nie? A, czekaj. Wybierz pieczęć. Taki. Garu i bufu. Na bufu nie potrzebuję. Na garu ewentualnie? Czyli my będziemy tutaj mogli coś kręcić? Uzyskaj losowo jedną z następujących umiejętności. Losówka? No, no. A daj. No wiedziałam. A i czekaj, ja mogę to... A. Czyli mogę w ten sposób. A. Okej. Jeżeli chcemy, to mamy możliwość nauczyć się umiejętności od jakiejś persony. Możemy zgarnąć z niej losową umiejętność, wchodzimy sobie w szkolenie, umiejętność się tutaj pojawi, to możemy sobie wymienić ją na jakąś inną. Super! Podoba mi się to. Okej, czyli na przykład gdybym chciała, to mogłabym nauczyć kolejnej jakiejś rzeczy Suzaku, tak. Chyba warto sobie poczekać i zobaczyć, która umiejętność by mi się przydała później. Bardzo fajne. Kompendium person, część person nowych mamy. O, to jest kwiaciarnia. A możemy pracować w kwiaciarni? Kapustka, ziemniaczki, cebulka, pomidorki, jakieś mistyczne nasiona, stokrotki, słoneczniki, rzeczy odżywcze, mini kaktus! Gdzie jest mój szpinak? Może bym kupiła ziemniaczki? Tak dwa razy kupię. To jest kosmetyczny, tak? Tak, pokaż. Aha! <laughs> Możemy kupić pomadkę, możemy kupić coś do depilacji twarzy?
Torebka do makijażu. Pokaż mapę. To jakieś gofry? Poczekaj. Naleśniki! Naleśnikarnia. To są jakieś rurki z kremem? Melonowe smoothie. Za 5 bitew przywróci SP w party o 2% na początku każdej tury. O, też fajne. Milion słodyczy.
さあ、こちらにサインを。
こんにちは。
No niestety.
俺はセピア。仲良くしてくれると嬉しいな。
Mógł być Joker, ale to jeszcze nie ten moment. No dobra. Ale smuteczek. No dobrze, dobrze. Mogę dodać... O! Mam drugą? Myślałam, że nie starczy, a wystarczy.
さあ、こちらにサインを。
Jak to jest husbando, to zrobimy serduszko. Nie?
いいか、欲望に操られてはならぬ。
No dalej nie.
モコです。これからよろしくね。
僕が持つすべての貢献できればと思います。
Ojej! Ile tych czwórek? A ta persona nie miała siura. <laughs> Wspomnienia, to jest to. Okej, dobra, czekaj, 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 czekaj. Jeszcze to sobie podbieram. <gasps> Wow! Czy chcesz obejrzeć? Tak! Rise! <gasps> Wow!
ルブラン。
Ojej!
I zobaczyłam dosłownie, no nie wiem, urywek sekundy i... Ach, i to jak wchodził, i to jak szukał tego miejsca, gdzie teraz będzie żyć. Ja już, kurwa. No robi mnie to strasznie, no. Mam to samo, nie?
ああ、そうか。今日って言ってたな。ついてこい。お前の部屋だ。
A uśmiech od ucha do ucha, ciary i łzy w oczach, no nie?
寝 床 のシー ツ ぐらいはくれてやるよ。
Miałam nie ryczeć.
明日囚人に行くぞ。囚人学園高校。先生方に挨拶参りだ。お前みたいなのが編入できるとこそうそうねえんだからよ。
Boże, jak fajnie ich zobaczyć znowu. Ja pierdzielę. Ech. Przestańcie kroić cebulę.
昼間消したはずなのに。あ。
Ech. Chcesz chusteczkę? No.
<laughs> ようこそ私のベルベットルームへ。ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。私は主を務めているイゴール。いずれまた会うことになるだろう。それまではつかの間、元の世界に戻るといい。
Ojej. Jakie to jest genialne, że oni to udostępnili w ogóle w ten sposób.
問題を起こせば即退学処分だ。正直君のような人間を入れるか迷ったんだが、まあいろいろと都合があってな。
担任の川上です。明日登校したら職員室に来なさい。教室に案内するから。
はい。
さくらさん、注意して見ていてくださいよ。外でトラブルは起こさないように。
To jest taki dobry dzieciak. Ach, o Boże. Może, bo chyba, że makijaż wodoodporny? Nie, ale... Jeju, ile tego jest w ogóle!
おっと、君もか。
O!
いえ。
Kamoshida!
そうか。じゃあ。ん？
鴨志田の野郎。
鴨志田？
今の車だよ。鴨志田だったろ。好き勝手しやがって。やべ、もうこんな時間かよ。大した雨じゃねえだろ。遅刻すんぞ。
Pierwszy dzień w szkole jak zwykle na krzywy ryj, nie? <laughs>
なんだこれ。学校どこ行っちまったんだよ。なあ。
Nie wyjdzie z tych klipów? Nie. Bo one są wspaniałe.
何ぼっと突っ立ってんだ。行くぞ俺。
え、でも。
なんだよこれ。あ、逃げるぞ。
おい。
くいって、俺んだろうが。
Jezu, jak pokażą przebudzenie persony, to znowu będzie. Ajajajaj. No właśnie odbieram nagrodę za oglądanie jeszcze.
ふざけんなよおい。こっから出せ。ねえおい、おい。
黙れ。俺様の城で勝手は許されないぞ。
鴨志田。
時計だ、開けろ。
はい。
逃げろ。こいつらマジだぞ。よせ、死にたくねえ。
どうした？
Jezu, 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 to jest ten moment, to jest ten moment, o Jezu.
己が信じた正義のため、あまねく冒涜を顧みぬ者よ。その怒り、我が名と共に解き放て。たとえ地獄につながれようと、全てを己で見定める強き意志の力を。来い！
アルセーヌ。お前。
Ach, ten moment był tak cudowny i w grze, i w anime, i w ogóle wszędzie. To jest... Zawsze czeka się na ten początek, w jaki sposób Protag będzie uwalniać personę. Zawsze. O, i to trzeba będzie później dalej oglądać. <gasps> Mamo, ja chcę jeszcze!
Boże, jakie to jest super! Jestem im niesamowicie wdzięczna, że to dodali. Z całego serca mam nadzieję, że w trójce i w czwórce zrobią dokładnie to samo. Bo anime czwórki było fantastyczne, filmy z trójki były super. Bardzo fajnie było zobaczyć te z piątki też. Dobra, go!
さあ、こちらにサインを。
Na razie jeszcze nic.